Witam widzów. Dzisiaj po długim okresie znowu jestem pod moim ulubionym barem. Ja już go przeszukałem. Nie jest dużo szukania. Zobaczcie znowu, co udało mi się znaleźć. dwa, cztery, pięć, sześć, jakieś siedem euro i jakąś, gdzie ona jest? O, mini biżuterię. Przejdę się jeszcze tutaj dookoła tego placu zabaw. Co tutaj jest tego niebieskiego? Zobaczymy, co tutaj znajdę i pójdę dalej. Ładna pogoda dzisiaj, nie za zimno, nie za ciepło. W sam raz do poszukiwania. No, pozdrawiam widzów.